Ojej. Dzień dobry YouTube, dawno mi tutaj nie było, ale jakoś nie wiem, ostatnio jak chodzi o to nagrywanie vlogów, coś mi to nie szło. Nie byłem zadowolony z tamtych i ogólnie, no dziwny miałem czas przez ostatnie dwa tygodnie. W każdym razie, dzisiaj właśnie chciałbym powiedzieć, nad czym między innymi pracowałem przez ten czas i też wcześniej i nad czym jeszcze będę pracował prawdopodobnie przez najbliższy, nie wiem nawet ile, parę dziesiąt godzin, jak nie ponad sto. W każdym razie szósta rano, właśnie byłem się przejść kawałek, trochę słoneczka zaczerpnąć, które się nieśmiało wychyla zza chmur. A teraz siadam na rowerek, pokręcić trochę cardio i poodpowiadać na wasze pytania na Instagramie. czterdzieści minut zrobione, ogólnie dzisiaj będę miał dosyć aktywny dzień, dlatego, a zresztą zobaczycie. Teraz wezmę prysznic, obudzę Asię i wypiję kawkę. Asia wstała, czas na... Yy, co to jest?
Płatki pod oczy.
Płatki pod oczy.
Piotrka w końcu przekonałam, że to fajne.
Chcę być ładny.
Ale to fajnie budzi przede wszystkim.
No.
Bo są zimne, bo są z lodówki. Chciałam, żeby...
Mm, nie macie dołu pod oczami pod.
Tak? Już widzisz efekty?
Mhm.
Ojej, ojej, jaki pochylony jesteś.
Ojej. Hehe. Byliśmy na spacerku, zjedliśmy jagodziankę, ja wcześniej zjadłem też serek wiejski, mamy dziesiątą i będziemy jeść śniadanie. I na śniadanie będziemy jeść to, co jemy ostatnio, no pięć razy w tygodniu myślę. I tak jak mieliśmy kiedyś fazę, że przez rok jedliśmy tosty z awokado i z jajkiem, no to teraz y, dalej jemy tosty z awokado i jajkiem, tylko po prostu trochę inaczej podane, nie?
Zupgrade'owanym.
Zupgrade'owane. No i tu będziemy potrzebowali do tego przepisu awokado oczywiście, chlebek, jajka, pomidorki koktajlowe, rukola, płatki drożdżowe, to jest mega mocna rzecz, mega mocny dodatek do warzywek, żeby sobie posypać. Jest od razu lepszy smak, a poza tym płatki drożdżowe to jest praktycznie błonnik i białko tylko, więc no są mega spoko i no tyle ile się ich dodaje, to się dodaje, nie wiem, z dziesięć kalorii, więc to nawet tego nie liczę. No i e, prezydent lekki e, z bazylią, żeby nabić trochę więcej białka, żeby dostarczyć trochę wapnia i żeby dodać oczywiście smaczku.
Smaczku.
Smaczek jest najważniejszy. Grzejemy garnuszek na jajeczka.
Bo już nie smażymy jajców.
Wyjmujemy, tak, chlebek spsikujemy masełkiem.
Ogólnie to rozkminiamy, czy brać drugiego kota.
Tak.
Dzisiaj.
Znaczy nie, że dzisiaj bierzemy nowego kota, tylko dzisiaj rozkmina była, czy bierzemy drugiego kota, także jak ktoś ma dwa koty i na przykład miał wcześniej jednego, to dajcie znać, co się zmieniło w waszym życiu.
Spacerze. Nie, tylko dzisiaj... <laughs> Dzisiaj tak. <laughs> Co się stało?
Asia twierdzi, że każdy, kto miał jednego i potem ma dwa, mówi, że dwa są git.
A żaden z nas nie miał nigdy dwóch kotów.
Tak, ja nie miałem w ogóle żadnego kota. Chlebek wstawiony, woda się grzeje, także teraz awokado. Mam tutaj akurat półtora awokado, dlatego że są małe i jedno to jest za mało, a dwa to jest za dużo.
Ale chciałam tylko dodać, że nie zawsze używamy awokado, czasami po prostu robimy sobie na przykład kanapki z kurczakiem pieczonym lub po prostu sam chlebek i do tego właśnie jajko lub kurczak i taka sałatka. No powiedz coś.
Nie, no tak, tak.
Tak jakby reagujesz, jakbym nieprawdę mówiła.
<laughs> Nieprawda to jest.
Nieprawda tu jest. Jeżeli chcecie tłuszczy więcej, albo na przykład zamienić awokado, no to na przykład kanapkę z serkiem, lekkim bieluchem i z łososiem wędzonym.
No tak, z ogóreczkiem takim.
I ogólnie to też niedużo rukoli nam idzie, przez to, że jemy właśnie dużo rukoli do śniadanek i, i lub innych posiłków, no to właśnie jest faza na rukolę i pomidorki koktajlowe. No i płatki drożdżowe, bez tego to nie byłoby połączenia.
Ja to...
Ale to jest...
Po prostu rukola i pomidorki to jest dodatek do płatków drożdżowych.
Tak, ale co jest śmieszne, to ja na przykład jeszcze do niedawna powiedziałabym, że nienawidzę pomidorków koktajlowych. Także widzicie, wszystko się zmienia, każdy dojrzewa.
No. No i na koniec już jajeczko obrane i posypujemy wszystko płatkami. O tak. Mhm. Tak to ma wyglądać. Pożywne śniadanko, dlatego że kolejny posiłek za, nie wiem, pięć godzin gdzieś, bo to jest przedtreningowy. Na trening pojedziemy gdzieś za półtorej, dwie godziny, także tak, musi być dużo kaloriów.
Elo!
Jesteśmy po treningu, mamy e, kawkę z Costy, ona akurat nie jest wliczona, ale jest nakładem mleko, więc no mało ma. I mamy tutaj batona Protein Bar z Lidla.
Jakiś nowy. W sensie pierwszy raz go widzieliśmy.
E, tak, i podejrzewam, że będzie dobry, bo ma średnie makro, a duży jest.
That's what she said. <laughs>
Mmm, a mięciutki.
Ja jestem tutaj najbardziej rzetelnym testerem batonów, bo ich nie lubię.
Mmm, dobry.
Mm-mm.
Bo się nie znam. Jedziemy po asi pierścionek, a potem jeść.
Nie, ten baton powinien mieć coś chrupiącego w sobie, a tam totalnie nic nie chrupie, jest taki...
No wiem, no tak, to, to jest minus, ale ogólnie jest dobry.
Nie ufajcie Piotrkowi. Piotrek jest tą osobą, która nie powie, że czegoś nie lubi, bo nie ma takiej rzeczy, której on nie lubi.
Po treningu wlatują dwa burgery. To mięso jest większe niż ta buła. I mamy tutaj tatar wołowy. Jak się go usmaży, sól, pieprz, mega sztos. Przyszedł czas na pogadankę i tutaj dwie rzeczy w sumie. Zacznę od tej dla mnie osobiście mniej istotnej, ale często pytacie mnie, jakie książki polecam, co polecam przeczytać, z czego się uczyć i tak dalej. I tutaj przychodzę do Was z sponsorem tego odcinka, czyli z wydawnictwem Medfarm. Medfarm wysłało mi trochę książek e, <laughs> do ogarnięcia. Póki co e, mogę polecić Wam w ciemno już, znaczy nawet nie w ciemno, bo, bo już jakby jestem w trakcie ogarniania tego, tą książkę, czyli Mobilność w treningu funkcjonalnym. Jest to mega spoko książka, jeżeli na przykład nie możecie się zebrać do robienia jakiejś mobility, rozciągania i tak dalej, i tak dalej.
To to jest zajebista opcja, mamy tutaj właśnie pokazane ćwiczenia i to przypomina mi trochę, co mi brakowało, książkę Bądź sprawny jak Lampart, gdzie tam było na przykład coś na zasadzie boli cię kolano, rób to, to i to. Macie tutaj testy, macie tutaj szesnaście testów w tej książce, żeby sprawdzić, e, czy macie dobrą mobilność w różnych stawach, więc jest to mega spoko opcja. Ja właśnie się zmobilizowałem e, przez to do robienia tych e, mobilek i rozciągania, bo na co dzień no po prostu mnie to nudziło, wiecie, nie miałem takiego, że ciągle to samo robić, ile tego robić i tak dalej. I jak człowiek nie ma takiego planu, to się nie chce. A tu jest tak, że na przykład mam ból kolan i mam, że na przykład w poniedziałek rób te i te ćwiczenia, we wtorek te i te, w środę to i to, i to jest zajebista opcja. No i mówię, jeszcze jest tutaj kilka innych pozycji, na stronie też mam dużo pozycji, także e, z kodem szmexy piętnaście macie minus piętnaście procent na książki, link zostawiam wam w opisie, a teraz przejdźmy do tego, co jest tematem odcinka, czyli to, co jest dla mnie istotne. Zajmuję się tym, co robię od ponad siedmiu lat, w sensie ponad siedem lat działam na YouTubie. Jako trener działam troszkę dłużej, bo około dziewięciu lat. Tak jak przez wszystkie te lata byłem bardziej skupiony, powiedzmy, na osobach, które mają problem z mm, treningami, ze zdrowym odżywianiem, dla osób, które chcą kształtować sylwetkę i tak dalej, i tak dalej. Chciałbym teraz zmienić trochę grupę odbiorczą, w sensie na tym kanale dalej będzie to, co było dotychczas, także o to się nie martwcie, nagle nie zmienię tematyki kanału, dalej będzie to samo. Bardziej chodzi mi o to, że chciałbym zacząć robić rzeczy, które pomogą zarówno trenerom, dietetykom, fizjoterapeutom i generalnie każdemu, kto w branży fitness chce się rozwijać w internecie, dlatego że ja się na tym po prostu, wydaje mi się, że znam. Te ostatnie lata pokazały mi, że nawet bardziej y, ogarniam marketing internetowy i w ogóle tą tematykę niż tematykę odżywiania i treningu, bo tak naprawdę ja tym żyję od paru lat i tym się głównie zajmuję i to są moje główne tematy zainteresowań, a nie szeroko pojęta branża fitness. Dlatego właśnie już od paru tygodni, można powiedzieć, nie wiem nawet dokładnie ile, pracuję nad pewną rzeczą. Nie chcę na razie mówić, co to będzie. Od razu mówię, że to nie będzie e-book, bo to według mnie nie ma sensu, w sensie nie ma takiego e-booka, który przekaże taką wiedzę, ale pracuję nad czymś, co pomoże osobom, które właśnie chcą zaistnieć w branży fitness w internecie, dlatego że zauważyłem też to, co mnie osobiście denerwuje. Duży, że tak powiem, poklask, zasięgi i tak dalej mają ludzie, którzy się nie znają na rzeczy i którzy pierdolą głupoty. W dużej mierze przez to, że właśnie pierdolą głupoty i wiecie, ludzie komentując to, zostawiając jakieś łapki w dół, cokolwiek, jakkolwiek się angażując, pokazują, że są aktywni, przez co im rosną te zasięgi, a z kolei osoby, które na przykład mają dużo wiedzy, często ich blokuje coś, mają taką blokadę psychiczną, że może wiedzą za mało, może żeby właśnie nie palnąć jakiejś głupoty, w ogóle nie wiedzą, jak się za to zabrać. I wiecie, są osoby, które mają bardzo dużą wiedzę, ale nie zarabiają tyle, na ile zasługują, tak bym powiedział, nie? I ja właśnie chciałbym w tym pomóc. Od budowania marki osobistej, przez robienie kontentu, przez pozyskiwanie klienta, przez obsługę tego klienta, wszystko, co jest istotne od A do Z, to nie będzie jakby tylko, że tak powiem, produkt. Nie chciałoby mi się tak naprawdę robić tylko jednego produktu i jakby na tym skończyć.
Tylko to będzie większe przedsięwzięcie. Bardzo możliwe, że to będzie za rok główna rzecz, którą się będę zajmował. Możliwe, nie, nie, nie wiem tego jeszcze, ale myślę, że chciałbym, żeby tak było. Także mówię, na razie nie chcę mówić, co to będzie. Na pewno mogę powiedzieć teraz, że wróci content na kanał Fit Marketing, tylko bardziej powiedzmy będzie właśnie skierowany do dietetyków, trenerów, chociaż nie ma co ukrywać, że te wszystkie treści będą dobre dla wszystkich, w sensie dla każdego, kto chce w jakikolwiek sposób zmonetyzować swoją wiedzę, to to będą treści dla tych osób, także jeżeli jesteście zainteresowani, to koniecznie zasubskrybujcie właśnie kanał Fit Marketing. Myślę, że w ciągu miesiąca, dwóch tam te rzeczy zaczną się pojawiać, dlatego że no mam dużo jeszcze pracy, no nie będę ukrywał, to jest no paręset godzin pracy, myślę, nad tym, żebym to zakończył, żebym był zadowolony i żeby to było gotowe. Także bądźcie czujni, będę was no, aktualizował, że tak powiem, i, i trochę więcej zdradzał szczegółów, im bliżej, że tak powiem, będę końca tego, bo na razie powiem wam, że mam naprawdę mnóstwo pomysłów i z niektórych wiem, że będę musiał zrezygnować, niektóre będę musiał dopracować, może po drodze jeszcze coś wymyślę, także nie chcę właśnie mówić, że coś będzie, jak wiem, że na przykład potem by tego nie było, nie? Także tyle w temacie. Wróciłem właśnie od dentysty i wróciłem też ze sklepu i byłem w trzech Lidlach, żeby szukać pinsy i nigdzie nie było pinsy, także byłem bardzo zły, więc w końcu pojechałem do Auchana, Auchan, żeby e, właśnie kupić zapas pins, dlatego że ostatnio bardzo często u nas wlatują. Wieczorem e, łatwo tutaj zrobić dobre makro i tak to wygląda. Mamy tutaj pieczareczki, papryczkę, cebulkę, kurczaka i serek. I oglądamy Dextera piąty sezon. Wrażenia są bardzo dobre, bardzo mi się podoba ten serial. Żałuję, że wcześniej go nie widziałem, ale cieszę się, że teraz go oglądam. Kiedy są wszystkie sezony, można wszystko obejrzeć. I teraz tutaj na, na szybko jeszcze powiem wam makro, bo dzisiaj specjalnie dla was policzyłem kalorie, chyba drugi raz w tym roku, więc wyszło mi trzy tysiące siedemset kilokalorii, dwieście sześćdziesiąt gramów białka, sto dziesięć gramów tłuszczu i czterysta trzydzieści pięć gramów węglowodanów.
To dużo.
No dużo, bo jestem duży.
Nie chcesz być jeszcze większy.
Nie, po prostu dużo spalam. Ja dzisiaj byłem, Bobo, na treningu. Ja dzisiaj zrobiłem rano cardio i jeszcze mam zrobione kroków piętnaście i pół tysiąca. Totalnie zasłużyłem. Także zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym vlogu. Elo.